Cześć. Dzisiaj zamiast bzów, które jeszcze kwitną, będzie kwietna łąka parkowa. I dzisiaj będą wiersze i to dwa, ponieważ znów piszę odpowiedź na czyjś wiersz, rozmowę z inną poetką. I dzisiaj to będzie rozmowa z Teresą Podemską-Abt i z wierszem z jej tomu Składam człowieka. I to będzie jeden z wierszy, które mają wspólny tytuł Ciche życzenia. Będę odpowiadać na wiersz Życzenie pierwsze. Dlatego najpierw przeczytam wiersz Teresy. Życzenie pierwsze. Spełnij choć to jedno, ciche marzenie moje. Ukoj zawczasu, weź w ramiona jak dziecko. Nie odwracaj się. Żadnym powrotem nie uciszysz tęsknoty. Spełnij choć to jedyne, senne pragnienie moje, spójrz w moją duszę. Nie możesz mnie stale lekceważyć, złe wspomnienie ma siłę trucizny. Odrzucenie prowadzi do pogardy. Nie chcę czułości ani słówek miłych. Chcę miłości z krwi i kości, ciszy i krzyku, ze śmiechu i kamienia, na dobre i złe, małe i wielkie. Pisane czy nie, do grobu nasze tylko. I teraz mój wiersz. Proszę. Chociaż zobacz, czy nie dostałam kleszcza, bo czuję się, jakby nie miał kto obejrzeć przyczyn mojej śmierci. A one są od narodzin, w każdej bliźnie, każdej zmianie skórnej, zmarszczce i odbarwieniu. Jak dobrze, że od narodzin do końca długa droga. Więc ciesz się ze mną, a nie opowiadaj tylko. Zobacz proszę ślady po kleszczu wszędzie, bo wszędzie być mogą. I w porę opanuj hipochondrię, histerię, ojom. Nie opowiadaj tylko odległością, bliski na pierwszy rzut oka, bądź bliski, a odległość stanie się mitem, więc z krwi i kości do grobu nas prowadź łagodnie, nie przez horrory. Nie zbiję lustra. Znajdziesz mnie zawsze pod powierzchnią. To tyle na dziś rozmowy poetyckiej. I tak zaczynamy dzień. Więc miejcie dobry, piękny, słoneczny dzień i chodźcie tam, gdzie kwitną łąki. Cześć!